Skalmir Maminsyn III to jest najbardziej nielubiana osoba przez Skalmara w całym Bikini Dolnym. Nawet bardziej go nie cierpi niż SpongeBoba. A wszystko się zaczęło od wspólnego chodzenia do szkoły.
Skalmir Maminsyn ze szkolnej kapeli.
I on zawsze był tym bardziej lubianym, bogatym i przystojnym dzieciakiem. Ale to wszystko to jest nieprawda i Skalmir w rzeczywistości jest jednym wielkim kłamcą. A ja dzisiaj postaram się wam to udowodnić. Tak więc rozsiądź się wygodnie, zostaw tutaj łapeczkę w górę oraz subskrypcję, żeby nie przegapić żadnego odcinka i lecimy z naszą teorią. A więc zacznijmy od tego, że sądzę, że on wykorzystuje całe swoje bogactwo, by wyglądać na bardziej popularnego i utalentowanego. I on sam jest gotów posunąć się do ekstremalnie absurdalnych rzeczy, tylko po to, by dopiec Skalmarowi. A pierwszy dowód spośród całej listy dowodów możemy znaleźć w odcinku Kapela Skalmara, w którym to po raz pierwszy poznajemy postać Skalmira. Odcinek tutaj zaczyna się dosyć zwyczajnie, gdyż na jego początku mamy Skalmara, który gra sobie na klarnecie, po czym nagle słychać pukanie do drzwi.
Dzień dobry, wezwano nas pilnie z kliniki weterynaryjnej do umierającego zwierzęcia. Czy to tu?
Natychmiast po tym zdarzeniu Skalmar dostaje telefon od Skalmira.
Ty zostaw wiadomość po... Wygląda na to, stary druhu, że masz tam ranną zwierzynę wymagającą opieki. Skalmir Maminsyn ze szkolnej kapeli.
I co ciekawe, można dojść do wniosku, że tego lekarza z pielęgniarzem wysłał właśnie Skalmir. I do tego on jeszcze szpiegował Skalmara, tylko po to, by wiedzieć, kiedy on będzie grał na klarnecie, po to, by mu dopiec. I do tego, by to zrobić, on wynajął właśnie tych ludzi. No bo nieraz widzieliśmy tego lekarza jako zwykłego lekarza w szpitalu, a pielęgniarza raz w szpitalu, a raz jako obsługa karetki. A oni tutaj nagle przedstawiają się jako obsługa szpitala dla zwierząt. A przecież w całym podwodnym mieście nie ma takiego szpitala. Tak więc to wygląda dosyć podejrzanie i można śmiało przypuszczać, że Skalmir wynajął tą dwójkę. Ale to jest dopiero początek góry lodowej, która pokaże wam, jaką osobą jest Skalmir. Teraz przejdźmy do kolejnego dowodu, jakim jest to, że Skalmir załatwił koncert Skalmarowi w Wielkiej Bańce.
Coś mi wypadło w przyszłym tygodniu i pomyślałem, że może zastąpiłbyś nas ze swoją kapelą.
Mówiąc mu, że jego zespół nie może zagrać. Tylko czy my kiedykolwiek widzieliśmy jakiś zespół Skalmira? No nie bardzo. A co ciekawe, pomimo tego, że nie może on zagrać, bo jest zbyt bardzo zajęty,
Coś mi wypadło w przyszłym tygodniu.
nagle i tak pojawia się na koncercie, po to, by znowu dopiec Skalmarowi.
Co ty tutaj robisz? <laughs> Chciałem być świadkiem twojej tragedii.
Tak więc chyba każdy łatwo może tutaj dojrzeć to, że zarówno jego wymówka i zespół to było jedno wielkie kłamstwo, które miało spowodować, że Skalmar sam siebie poniży przed publiką.
Tak, musiałem przepłynąć swoje prywatne jezioro swoim prywatnym jachtem, żeby dopłynąć do swojego prywatnego lotniska. Tylko tak wydostaję się ze swojej prywatnej wyspy.
Teraz przejdźmy sobie do przyjaciół Skalmira, a raczej do wynajętych osób, którzy mieli grać jego przyjaciół. A więc w odcinku Powrót Skalmira mamy scenę, gdzie to Skalmir ze swoją ekipą spotykają Skalmara przed tłustym krabem I jak mam być szczery, to Skalmir nie wygląda na taką osobę, która by się żywiła w takim fast foodzie, więc myślę, że specjalnie on tam przybył, licząc, że wpadnie akurat na Skalmara. I później wraz ze znajomymi śmieją się ze Skalmara, że robi na kasie. A czemu sądzę, że ci ludzie są wynajęci? Otóż po pierwsze, wszystkie bogate osoby w mieście wyglądają zupełnie inaczej niż te tutaj, a te postacie wyglądają na zwyczajne. A nawet mogę pójść o krok dalej. To są osoby, które widzieliśmy nieraz w Bikini Dolnym, jak pracują w zwykłych pracach lub nawet i tych mniej płatnych. Nie mówiąc już o tym, że większość z nich często mogliśmy spotkać w Tłustym Krabie, więc wiadomym jest to, że oni dobrze wiedzieli, że Skalmar jest tam kasjerem. Nie mówiąc już o tym, po co Skalmir miałby się przyjaźnić z nastoletnią koleżanką Perły. No ewidentnie widać, że coś tutaj jest nie tak. A co ciekawe, pod koniec tego odcinka Skalmir nawet się przyznaje, że oszukiwał. Oczywiście żartując, by wyśmiać Skalmara.
A okrutna prawda jest taka, że też jestem kasjerem. Czy to jest prawda? Oczywiście, że nie. Jestem nieprzyzwoicie bogaty.
No rozumiem, że powiedział, że jest super bogaty, ale czy naprawdę taki jest? Przejdźmy sobie do kolejnego dowodu, który znajduje się w sezonie 7 w odcinku Sprzątanie. A więc w tym odcinku Skalmar musi sprzątać ulicę jako prace społeczne. I dziwnym trafem znowu jak Skalmar jest w niefortunnej sytuacji, to wpada na niego Skalmir, mówiąc, że on posprzątał tak wiele śmieci, że miasto postanowiło mu postawić pomnik. I znowu moje przeczucie mówi mi, że ta cała sytuacja została po raz kolejny zainscenizowana przez Skalmira. I to on zapłacił za postawienie tego pomnika, a później mamy panią z dzieckiem, która mówi to.
Dobroczyńca nasz Skalmir, Maminsyn.
A jak pewnie pamiętacie, ona była jedną z wynajętych przyjaciół Skalmira, więc mógł ją ponownie wynająć po to, by po raz kolejny dopiec Skalmarowi. Najciekawsze w tym wszystkim jest to, że na koniec odcinka ten pomnik się rozlatuje i na pytanie policjanta, czyj to jest pomnik, Skalmir mówi, że to jest jego i za to dostaje karę.
Mój cudowny pomnik! To pański pomnik? To był.
Tylko czemu on mówi, że to jest jego pomnik, a nie miasta? Przecież za co on miałby dostać tą karę, jakby pomnik należał do miasta? Ale na razie poczekajmy z rezultatem i przejdźmy sobie do kolejnego dowodu, który znajduje się w odcinku Profesor Skalmar, w którym to mamy scenę, gdzie to Skalmir gra koncert i dostaje niesamowite owacje, ale sądzę, że to, jak i inne rzeczy również jest ustawione, a nawet mogę powiedzieć więcej, że tak naprawdę on nigdy nawet nie ruszył instrumentu, a cała publika jest opłacona, bo tu na kadrze możemy znowu zobaczyć ludzi, których on wcześniej opłacił, a podczas trwania całego odcinka nigdy nam nie było dane zobaczyć Skalmira grającego, a nawet ryba mówi, że on jest taki cudowny nawet nie grając.
Wspaniały, prawda?
To niby?
Prawdziwy wirtuoz. Nawet zanim tknie instrument, jest cudowny.
Tak więc początek odcinka zaczyna się od owacji, do tego ryba mówi, że on jest taki cudowny nie używając instrumentu,
Prawdziwy wirtuoz.
Nawet zanim tknie instrument, jest cudowny.
To w sumie wiele by tłumaczyło Skalmara, czemu wyszedł z koncertu zdenerwowany, bo Skalmir nawet nie zaczynając grać dostał owację. Więc może Skalmir jest tak samo beznadziejny, jeśli chodzi o klarnet, jak Skalmar i próbuje to wszystko ukryć przed innymi. A więc naprawdę wiele złych rzeczy narobił Skalmir, by dopiec Skalmarowi. Ale prawdziwa perełka dopiero nadchodzi, a jest nią szkoła muzyczna, która znajduje się w tym samym odcinku. No i generalnie po koncercie pani myli Skalmara ze Skalmirem. No i wówczas Skalmar wciela się w rolę nauczyciela w szkole muzycznej, a to miał niby robić Skalmir. Po czym Skalmar to robi do momentu, aż wpada do jego klasy policja i łapie go za oszustwo. Akurat dziwnym trafem w momencie, kiedy pojawia się tam reporter z kamerą i grają na żywo. A co ciekawe, też dziwnym trafem tam się nagle pojawia Skalmir. I sądzę, że to jest największa z największych prowokacji, jakie przeprowadził Skalmir. Już sama rozmowa rekrutacyjna brzmi tutaj dosyć dziwnie, posłuchajcie sami.
Powiedziała pani Skalmir Maminsyn?
Tak?
Jestem Skalmir Maminsyn.
Ale zdaje się, że przed sekundą powiedział pan, że nazywa się Skalmar Obłynos.
Prawda? To znaczy nie, nie, wcale nie.
Kto normalny wybrałby się na koncert swojego największego rywala?
Przecież nikt normalny nie wybrałby się na koncert swego wroga i konkurenta.
Skąd ona w ogóle wie o tym, że Skalmar ze Skalmirem są największymi rywalami? No bo skoro wiedziała, kim był Skalmar, to czemu go nie rozpoznała? I pomyliła go ze Skalmirem. To po prostu tak mocno brzmi jak plan zaplanowany przez Skalmira, że to po prostu musi być prawda, bo to jest zbyt nieracjonalne, żeby nią nie było.
Zobacz, idzie.
O, tak, to on!
A żeby było ciekawiej, gościu, który jej pomaga, jest dosłownie tym samym gościem, który był chwilę temu na publice. Jedynie czym się różni to tym, że założył na siebie super tajne przebranie w postaci okularów, żeby nikt go nie rozpoznał, a jednak mu to nie wyszło. Skalmir wiedział, że Skalmar się nie oprze takiej okazji i za wszelką cenę będzie chciał zostać nauczycielem swojej prywatnej klasy. I tu nagle docieramy do momentu, kiedy widzimy cały budynek szkoły, który jak na prestiżową szkołę no wygląda beznadziejnie. Cały jest zrobiony z metalu i do tego jest super brudny. I w sumie nic w tym budynku nam nie mówi o tym, że on jest prestiżowy, oprócz wielkiego neonu, który wisi na jego dachu, który wygląda na jedyną tam nową rzecz. Więc to wygląda tak, jakby Skalmir kupił starą szopę na obrzeżach miasta, po czym do niej dokupił wielki neon, który miał sugerować wszystkim wokół, że pomimo tego wyglądu, ta szkoła jednak faktycznie jest prestiżowa. Do tego dodajmy jeszcze trochę farby i sam budynek wygląda na odnowiony. No bo spójrzcie na inne szkoły w Bikini Dolnym. Wszystkie mają ładną strukturę, do tego ładnie są odmalowane, a ta prestiżowa, prywatna szkoła przypomina starą, porzuconą szopę. Jednak w momencie, kiedy mamy kadr wewnątrz klasy, nic w niej nie wygląda na prestiżowe. Nie mówiąc już o tym, że jedna z osób będących na sali to jest wcześniej już kupiony znajomy Skalmira. I tu pojawia się bardzo duże pytanie, brzmiące następująco. Skoro to jest prestiżowa szkoła, to co tam robi Patryk i SpongeBob, jak oni nie są ani wybitnie mądrzy, O talencie już nie powiem, a tym bardziej nie są bogaci ani prestiżowi.
Moglibyście zdradzić mi, co w ogóle robicie na zajęciach z muzyki?
Jasne. Postanowienie noworoczne Patryka to nauczyć się na czymś grać.
Najlepsze w tym jest to, że policja, pani dyrektor, do tego redaktor z kamerzystą i Skalmir pojawiają się w tym samym momencie w klasie. Jeśli to jest przypadek, to ja jestem królową Anglii. Ale jeśli to wszystko ciebie nie przekonało do tego, że za tym stoi Skalmir, to mam dla ciebie jeszcze jedną rzecz. Mianowicie policjant również pracuje tutaj dla Skalmira. A sam ten tekst, który on mówi, brzmi, jakby szybciej został napisany przez kogoś, a tym kimś jest oczywiście Skalmir.
Skalmarze Obłynosie, aresztuję pana za podszywanie się pod geniusza.
Generalnie to, co robi Skalmir, by upokorzyć Skalmara, jest niesamowite. Buduje posągi, płaci ludziom, żeby udawali jego znajomych, stawia budynki i to wszystko tylko po to, by Skalmar poczuł się gorzej? Tylko po co on to wszystko robi? Że posuwa się aż tak daleko tylko po to, żeby upokorzyć dawnego kolegę z klasy licealnej? No to wszystko brzmi dziwnie. A więc przenieśmy się jeszcze do odcinka Żart z gwizdkiem. Na pozór normalny odcinek o SpongeBobie i Patryku, którzy bawią się gwizdkami. A może on nie jest aż taki zwyczajny? Bo się tutaj pojawia jedna ciekawa rzecz. Mianowicie czemu Skalmar ma szlafrok Skalmira w domu? A to na pewno nie jest szlafrok, którego zazwyczaj używa Skalmar, bo on jest fioletowy, a ten jest bardziej czerwony. Chyba że oni w szkole spotykali się razem. I to aż tak bardzo zabolało Skalmira, że to właśnie to powoduje jego wielką niechęć do Skalmara i tą kolosalną złość. A dowodów na to, że oni się spotykali, trochę jest, bo skąd on zna Skalmara marzenia?
Jak widzisz, pożyczyłem sobie twoje marzenia.
I w ogóle czemu on go szpieguje? Nie mówiąc już o tym, że Skalmar sobie go wyobraża jako super ciacho.
O nie, ale ma koloryfer.
Ode mnie dzisiaj to na tyle, jeżeli odcinek Ci się spodobał, to nie zapomnij zostawić tutaj łapeczki w górę oraz subskrypcji. No i trzymajcie się, na razie, cześć.
Killing me softly, I have to choose. Should I leave or should I stay with you? I am addicted, we are too close. One more day and I'll overdose. Killing me softly, I gotta choose.